Z hejtem najbardziej kojarzy mi się słowo tak naprawdę nienawiść, co oznacza po angielsku, ponieważ jeżeli chodzi o hejt internetowy, no to właśnie on na tym polega. Hejt to takie mm, obrażanie drugiego człowieka, przede wszystkim, e, no właśnie nienawiść wobec niego, e, jakieś wyzwiska w internecie i takie podobne rzeczy. Potrzeba hejtu bierze się z nieposiadania własnej wartości. Z tego, że człowiek sam nie potrafi znaleźć w sobie to, co w nim najlepsze i przez to próbuje obrazić innych, no bo nie wiem, może się lepiej poczuje dzięki temu. Uważam, że osoby, które pracują w, w rozrywce, na przykład aktorzy, piosenkarze, czy osoby, które mm, jakoś się udzielają, to są najbardziej narażone na hejt, ponieważ one coś robią. Osoba, która coś robi, wzbudza krytykę, wzbudza różne opinie. Chyba nie ma takiej osoby, dla której wszyscy są mili, którzy wszyscy lubią, no bo ludzie są różni. Doświadczyłam, ale nie w internecie. Doświadczyłam hejt osobiście. To hmm, może były jeszcze inne czasy, bo aż tak się ludzie nie udzielali na forach internetowych. Dlatego to wszystko przenosiło się w świat realny, a nie w świat internetowy. No, musiałam aż zmienić szkołę, ponieważ to była taka dość poważna sprawa. I to chyba pokazuje, jak bardzo ludzie są zawzięci, jak nie potrafią zrozumieć osoby, która jest zupełnie inna od nich. Um, ja zawsze staram się stanąć po stronie osoby słabszej, bo no ona nie może nic zrobić tak naprawdę. Osoba, która jest pewna siebie, która obraża, która właśnie hejtuje, no to nie wiem dlaczego, ale bierze ze sobą dużą grupę ludzi. Jakoś tak ludzie nie potrafią się jej sprzeciwić. Ma jakiś taki, nie wiem, coś ma takiego w sobie. A chyba właśnie trzeba stanąć po stronie tych ludzi, którzy nie potrafią sobie z tym poradzić, po prostu.